Włącz się w społeczną pomoc bliźnim. Otwórz się ku ubogim i chorym. Użyczaj ze swego. Staraj się dostrzec potrzebujących wokół siebie. Myślę, że z tych wszystkich 10 punktów społecznej krucjaty miłości ten akurat jest taki, z którym większość ludzi się naprawdę zgodzi bez żadnego problemu. Dlatego, że w tym naszym zwariowanym świecie ciągle jeszcze na szczęście jest tak, że pomoc ubogim, cierpiącym naprawdę jest w cenie. I jeżeli widzimy osoby, które zajmują się na poważnie taką pomocą, to mamy do nich szacunek. Jest dużo różnych organizacji, fundacji, które zajmują się na przykład pomocą ubogim, pomocą samotnym matkom, jakichś fundacji misyjnych, organizacji i naprawdę nie brakuje takich miejsc, ludzi, którzy szukają jakiejś pomocy i gdzie w tą pomoc rzeczywiście możemy się włączyć. Ale myślę, że ten punkt mówi też o tym, żebyśmy potrafili użyczać ze swego. I zwłaszcza teraz, w tym czasie takim wakacyjnym, urlopowym, myślę, że warto się zastanowić, czy rzeczywiście nie możemy ze swoich środków wspomagać także materialnie ubogich. Na przykład, jeżeli wydaję jakieś pieniądze na wakacje, to być może jakiś procent takiego wydatku mógłbym czy mogłabym wydać na przykład na pomoc, nie wiem, poszkodowanym w nawałnicach, które przeszły przez Europę, albo w pomoc na przykład misjom. Myślę, że każdy z nas ma coś, czym mógłby się podzielić z innymi.